Siemanko, drodzy widzowie, z tej strony PLHardManPL i dzisiaj jest odcinek informacyjny, nie tylko dotyczący gier, ale też powinien się... O, i mam przyjaciela, nie wiem, żeby widzicie, ale to jest taki Jerzyk, który będzie mi towarzyszył przy nagrywaniu filmów. Dzisiaj to, z tego co wiem, to dzisiaj powinniśmy my... Znaczy chciałbym powiedzieć, z kim ja będę nagrywał i czy jakie serie mogą się pojawić na kanale. Na pewno będzie nowy sezon, <laughs> tylko dwa odcinki, w tym jeden mecz z Football Managera. Będę nagrywał na nowym kanale, nie Bandicamem, tak jak wtedy. On już mnie zaczął wkurzać. I tak, o, widzicie mnie w lepszej jakości i ja bym teraz się starał, nie wiem jak mnie teraz słychać, ale starał się głośniej mówić. Bo ostatnio też tam jakoś że słabo słychać, jak on zaczął wkurzył. I właśnie z tym kolesiem, nazywa się Zelek Zelkowski, czy jakoś tak będę z nim nagrywał. I powinien się pojawić odcinek ze śmietanką. No i mówił, że on niedawno, że powinien nagrać odcinek, pytałem się go. I dodał mnie na Skype'ie i tak to się potoczy. <clears throat> Będzie... Jaka seria będzie? No nie wiem, może będzie Skyblock. Łatwo. Dobra. Co dalej? Dalej, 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 dalej. To muszę przestać się powtarzać. Okej, dobra. Serie mogą być takie na moim kanale. Może być Slender, <laughs> będę się bał. Skyblock, z jakimiś kolegami. Oczywiście nowy sezon Football Managera, 14, 2013, mówię. Lux Skyjump 3D, Lux Skyjump 4, Władca Pierścieni, Wojna na Północy. No i to wszystko. Jak możecie, no to napiszcie w komentarzach, jaką serię byście... Może poprawię sobie mikrofon. On sobie... Tylko jak gdzieś mikrofon, to poprawię sobie... O. Jaką serię byście chcieli na YouTube, żeby leciała. I dzisiaj chciałbym potrafić podciąć się trochę wyżej na krześle, bo mam bardzo strasznie wysoko kamerę. Czy dzisiaj wyjawnię swe imię? Tak. To jest ten moment, w którym wyjawniam swe imię. Na imię. Mam. Albo dobra, nie będę mówił, bo jak ktoś tak nagrywa. Albo nie, poczekajcie. Dobra, na imię mam Chwila prawdy. Jak mam na imię? No to mówić. Dobra, to będzie jakiś... O, i... Dobra, to będzie w jakimś odcinku specjalnym, że z jakiejś okazji widzów. I od razu wam mówię, że ja nie zarabiam na filmach. W przyszłości będę. Ale tak, czy będzie odcinek świąteczny? Powinien być. Może jutro, w niedzielę, no bo 24 to ja nie będę w moim domu. Ale myślę, że mogę wam powiedzieć, gdzie ja mieszkam. Znaczy, w jakim mieście. Mieszkam we Włocławku. Urodziłem się w Warszawie, ale się przeprowadziliśmy do Włocławka. Okej. Okej. I to, nie wiem, czy to wszystko, więc... Już się z wami żegnam. Coś się z kamerką? Dobra, nie wiem. Ale dobra. To nie jest tak rozkręcone jak wtedy, może dlatego, że to jest inny światło jednak. O, jest równo 20. Fajnie. Więc piszcie w komentarzach, gdzieś jak to było około drugiej minuty mówiłem, kiedy będą... Kiedy znaczy mówiłem, jakie będą serie, ale serie będą... Może serie będą tak, znaczy nie mówię o seriach, tylko zrobię tutaj dokładnie w lewym górnym rogu w napisach albo w prawym, bo na dole przewiń do 12, to jakieś tam cyfry, żeby zobaczyć, gdzie są napisy. Więc to wszystko, co chciałbym wam powiedzieć i dzisiaj powinien się pojawić jakiś odcinek z gry, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i pa, i jeszcze wam macham. Bye bye, widzowie. A właśnie, chciałem wam dzisiaj powiedzieć bonus, że będę śpiewał kolędy. Co wy na to? Okej. Czekajcie, idę po kartkę. Kolenda. Okej, już jestem. Okej, już jestem i teraz i dzisiaj najpierw będzie Wśród nocnej ciszy. Nie wiem, jak czy będzie mi się chciało ściągać. Oj, maluśki, maluśki, maluśki. Dobra, więc mógłbym jeszcze zagrać na gitarze, bo tam mi leży gitara. Ale nie wiem, to może będzie kiedyś w jakimś odcinku zagrałem na gitarze. Chyba tak jak Zwrotka pierwsza. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądamy, na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Taki jest tekst. O tak, o tak, o tak, tak, tak. Okej, taki jest tekst, jak nawet nuty. Okej, nuty, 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 nuty. O. Więc to wszystko, co chciałabym powiedzieć, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa!